Zadanie pierwszoplanowe i najważniejsze to jest dokończenie dokumentacji i budowa nowego przebiegu drogi wojewódzkiej pięćset siedemdziesiąt dziewięć z wiaduktem nad torami kolejowymi. No jako drugie bardzo ważne zadanie i konkretne na te cztery lata kolejne to jest budowa kompleksu basenu z halą sportowo-widowiskową. I chcę powiedzieć, że ten proces inwestycji został już rozpoczęty, została wykonana poszerzona koncepcja tej budowy jako wspólnego budynku połączonego. Jest to mój pomysł zgłoszony kilka miesięcy temu.
A. Aha. Mm, o. Mm, o. Co to są te?
Spółdzielcze punktowce.
Aha.
Panie dyrektorze, tu jest jezioro.
Tak. A, to nie, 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 to nie, nie, nie. A nie, dobrze. To jezioro damy tutaj, a ten niech sobie stoi w zieleni.